Dajcie, dajcie.
Piosenkę, Mikołaj jedzie na motorze.
O!
Je!
Ale jestem zmęczony. Oj, oj, oj. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. O, to mi pomoże. O. Okropnie zmęczony. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Dzień dobry. O, w Polsce?
Nie, trochę nie słyszy ten Mikołaj.
O,
Polsce, a jakie przedszkole przeczytaj?
przedszkole czterdzieści sześć. No, trafiłem dobrze?
No to chodź się witać z dziećmi, chodź.
No, ale dużo dzieci. Będzie potrzebne dużo prezentów. Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry!
Tyle prezentów.
Się ręką powitaj.
Tyle prezentów dla niego też mam prezent.
Powitaj się ręką z dziećmi.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Szaleli, mój łączy.
Dzień dobry, dzieci. Same grzeczne? A które jest najgrzeczniejsze?
Nie wolno wartościować.
Nigdy się nie mówi, że ja. Pani musi. Wszystkie są grzeczne? Niemożliwe. Jedne bardziej, drugie mniej. Wszystkie jednakowo grzeczne. To jeszcze do takiego przedszkola nie trafiłem.
Zaśmierdział spalinami, nie?
A
No to bardzo ładnie.
Ja jechałeś.
A patrzcie, jaki ma samochód, mi się zaśpiewać, że Mikołaj jedzie na motorze, a nie samochodem.
Przyjechałem na motorze, przyjechałem, bo nie ma śniegu, ale może będzie padać zaraz.
Ma padać podobno dzisiaj, słyszałam coś
Ma padać.
O, Mikołaj zmęczony dzieci jest chyba,
takiego.
A, zmęczony,
nie?
Słuchajcie,
No widź
zmęczony.
może go zaprosimy do sal, co wy na to, tak?
tam, ale nie złam Leona. Tak, zaprosimy?
I pogadamy z nim w salach, dobra?
Dziękuję bardzo.
To my cię na dole ugościmy w tej sali, tam się ogrzejesz.
Bardzo ładnie, dziękuję.
Będziesz chciał się, Mikołaju, czegoś napić?
Nie, dziękuję bardzo.
Piłeś już dzisiaj?
Piłem po drodze, piłem.
No, będzie mu ciepło, nie Józio Mikołajowi?
A jadłeś?
No słoneczka się tu ustawiają.
A mleko piłeś?
Piłem mleko bez laktozy.
A widzicie.
Chodźcie tu koło pani Mireli.
A jadłeś
Tylko dwa, bo słodkiego za dużo nie można.
Nie jesteś taki, nie jest taki gruby, nie?
Ciasteczka są troszkę niezdrowe, troszkę niezdrowe, ale czasami można zjeść, prawda?
To zaśpiewajcie coś na powitanie dla Mikołaja i potem pójdziemy czekać do sali.
No.
Trzy, cztery.
Mi.
Mikołaj, Mikołaj, jedzie samochodem, bo gdzieś zgubił saneczki, tę groźną pogodę. Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a prezenty dziś wiezie gdzieś są w bagażniku. Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj?
Pięknie, brawo dzieci, pięknie. Jeszcze mi tak nigdzie nieładnie nie zaśpiewali.
To ja myślę, żeby grupa y, Słoneczek jako gospodarze sali poszli tam czekać na Mikołaja w sali, dobrze?
Brawo. Grupa Słoneczek pierwsza.
Chodźcie, słoneczka.
Dobrze, dobrze. Wszystkie słoneczka, dobrze.
Żeby było. A co tam za prezenty, Mikołaju, masz w
No a co? A ja
O, dużo prezentów,
torbie?
biorę.
dużo, dla wszystkich wystarczy.
I potem zejdzie.
Słyszałam, że, że do przedszkoli to wszystkim jednakowo. Ale to potem jak zjedziecie na dół, Helenko, czekaj. Co ja dodałam?
Łopanie! Dużo tafa. No.
Bardzo dużo.